Kurs Cudów, Rozdział 24. Cel wyjątkowości. Część druga. Zdradliwość wyjątkowości. Porównywanie musi być narzędziem ego, bo miłość żadnych porównań nie dokonuje. Wyjątkowość zawsze dokonuje porównań. Jest ustanawiana poprzez brak widziany w kimś innym i podtrzymywana przez wynajdywanie i nietracenie z pola widzenia wszystkich braków, które zdoła spostrzec. Tego szuka i na to spogląda. I zawsze ten, kogo w ten sposób umniejsza, byłby twoim zbawicielem, gdybyś nie postanowił w zamian uczynić zeń maleńkiej miarki swej wyjątkowości. Wobec małości, którą w nim widzisz, sam górujesz swą okazałością, czysty i uczciwy, szlachetny i nieskalany w porównaniu z tym, co widzisz. Nie rozumiesz też, że w ten sposób umniejszasz siebie. Dążenie do wyjątkowości zawsze odbywa się kosztem pokoju. Któż może atakować i umniejszać swego Zbawiciela, a mimo to rozpoznawać jego silne wsparcie? Któż może uszczuplać jego wszechpotęgę, a mimo to dzielić jego moc? I któż może posługiwać się nim jako miarą małości i zostać wyzwolonym z ograniczeń? Masz funkcję w zbawieniu. Dążenie do niej przyniesie ci radość. Dążenie do wyjątkowości musi natomiast przynieść ci ból. Jest to cel, który uniemożliwiłby zbawienie, a zatem byłby przeciwny woli Boga. Cenić wyjątkowość to szanować obcą wolę, dla której żywione przez ciebie złudzenia co do siebie są droższe od prawdy. Wyjątkowość jest urzeczywistnioną ideą grzechu. Bez tej podstawy nie można sobie nawet wyobrazić grzechu. On bowiem z niej powstał, z nicości, zły kwiat nie mający żadnych korzeni. Oto wytworzony przez samego siebie Zbawiciel, Stwórca, który tworzy niepodobnie do Ojca i który wytworzył Jego Syna podobnym do siebie, a nie do Niego. Jego wyjątkowych synów jest wielu. Nigdy nie jest On jeden. Każdy z nich na wygnaniu z samego siebie i tego, którego są częścią. Nie miłują też jedni, która stworzyła ich jako jedno z nim. Wybrali swoją wyjątkowość miast nieba i pokoju i pieczołowicie opakowali ją w grzech, aby zabezpieczyć przed prawdą.
Nie jesteś wyjątkowy. Jeżeli myślisz, że jesteś i bronisz swej wyjątkowości przed prawdą tego, czym naprawdę jesteś, to jak możesz znać prawdę? Jaka odpowiedź, którą daje Duch Święty, może do ciebie dotrzeć, skoro twoja wyjątkowość jest tym, czego słuchasz, tym, co pyta i co odpowiada? Jej znikoma odpowiedź, bezdźwięczna wobec melodii wiecznie płynącej od Boga do ciebie w miłosnym wysławianiu tego, czym jesteś, jest wszystkim, czego słuchasz. Ta bezmierna pieśń czci i miłości dla tego, czym jesteś, wydaje się natomiast milcząca i niesłyszana wobec potęgi tamtej. Wytężasz swe uszy, aby słyszeć jej bezdźwięczny głos, a jednak wołanie samego Boga jest dla ciebie bezdźwięczne. Możesz bronić swej wyjątkowości, lecz nigdy nie usłyszysz obok niej głosu przemawiającego w imieniu Boga. Mówią innymi językami i trafiają do innych uszu. Dla każdego wyjątkowego inne przesłanie o innym znaczeniu jest prawdą. Jak jednak prawda może być inna dla każdego? Wyjątkowe przesłania, które słyszą wyjątkowi, przekonują ich, że są inni i oddzielni. Każdy z nich w swoich wyjątkowych grzechach i zabezpieczony przed miłością, która w ogóle jego wyjątkowości nie zauważa. Wizja Chrystusa jest ich wrogiem, bo nie dostrzega tego, na co oni patrzą i ukazałaby im, że wyjątkowość, którą według siebie widzą, jest złudzeniem. Co ujrzeliby w zamian? Świetlaną promienność Syna Bożego, tak podobnego do swego Ojca, że pamięć o nim natychmiast rozbłyskuje w umyśle. Wraz z tą pamięcią Syn zaś przypomina sobie własne stworzenia, tak podobne do niego, jak on sam podobny jest do Ojca. I cały wytworzony przezeń świat, cała jego wyjątkowość i wszystkie grzechy, których się imał, broniąc jej przeciw samemu sobie, znikną, gdy jego umysł przyjmie prawdę o sobie, która powróci, aby zająć ich miejsce. Oto jedyna cena prawdy. Nie będziesz już dłużej widział tego, czego nigdy nie było, ani słyszał tego, co nie wydaje dźwięku. Czyż poświęceniem jest zrezygnować z niczego i otrzymać miłość Bożą na zawsze?
Ty, który przykułeś swego Zbawiciela do swej wyjątkowości i jej dałeś jego miejsce, pamiętaj, on nie utracił mocy przebaczenia ci wszystkich grzechów, o których myślisz, że je umieściłeś między nim a funkcją zbawienia daną mu dla ciebie. Nie zmienisz też jego funkcji, tak jak nie możesz zmienić prawdy ani w nim, ani w sobie. Lecz możesz być pewien, że prawda ta jest taka sama w was obu. Nie daje innych przesłań, ma jedno znaczenie. I jest taka, że i ty, i twój brat możecie ją zrozumieć i niesie wyzwolenie wam obu. Tu brat twój stoi z kluczem do nieba w wyciągniętej do ciebie dłoni. Nie pozwól, aby pozostał między wami sen o wyjątkowości. To, co stanowi jedność, jest złączone w prawdzie. Pomyśl o pięknie, które ujrzysz w sobie, gdy spojrzysz nań jak na przyjaciela. On jest wrogiem wyjątkowości, a przyjacielem tego, co jest w tobie rzeczywiste. Żaden z ataków, które w swym mniemaniu nań przypuściłeś, nie odebrał mu daru, który Bóg chce, aby ci dał. Jego potrzeba dania ci tego daru jest tak wielka jak twoja, aby go mieć. Pozwól, by przebaczył ci całą twoją wyjątkowość i uczynił cię całym w umyśle oraz jednią z nim. Czeka na twe przebaczenie jedynie po to, aby mógł ci się nim odwzajemnić. To nie Bóg potępił swego Syna, lecz ty, by ocalić jego wyjątkowość i zabić jego ja. Daleko zaszedłeś drogą prawdy, zbyt daleko byś się teraz wahał. Jeszcze tylko jeden krok, a wszystkie ślady lęku przed Bogiem stopnieją w miłości. Wyjątkowość twego brata i twoja są wrogami, gotowymi w nienawiści zabić się wzajemnie i zaprzeczać temu, że są takie same. Jednak to nie złudzenia dotarły do tej ostatniej przeszkody, która zdaje się czynić Boga i Jego niebo tak odległymi, że nie sposób do nich dotrzeć. Tu, w tym świętym miejscu, prawda czeka, by otrzymać ciebie i twojego brata w milczącym błogosławieństwie i pokoju, tak rzeczywistym i tak wszechogarniającym, że nic nie stoi na zewnątrz. Pozostaw wszystkie złudzenia o sobie na zewnątrz tego miejsca, do którego przybywasz z nadzieją i uczciwością.
Oto twój Zbawiciel od twej wyjątkowości. On ma potrzebę twojego przyjęcia siebie jako części ciebie, podobnie jak ty masz potrzebę jego przyjęcia ciebie jako jego części. Jesteś tak podobny do Boga, jak Bóg jest podobny do siebie. On nie jest wyjątkowy, bo nie zatrzymał nawet jednej części tego, czym jest dla siebie, nie danej swojemu synowi, lecz zatrzymanej wyłącznie dla niego. I właśnie tego się lękasz, bo jeżeli on nie jest wyjątkowy, to wolą jego było, by jego syn był taki jak on, a twój brat jest taki jak ty. Nie wyjątkowy, ale w posiadaniu wszystkiego włącznie z tobą. Daj mu tylko to, co on ma, pamiętając, że Bóg dał siebie tobie i twojemu bratu w równej miłości, abyście razem mogli dzielić wszechświat z tym, który postanowił, że miłości nigdy nie będzie można podzielić i trzymać w oddzieleniu od tego, czym jest i czym musi być na zawsze. Jesteś częścią swojego brata. Części miłości mu nie odmówiono. Lecz czy może być tak, abyś ty tracił dlatego, że on jest pełny? To, co zostało mu dane, czyni pełnym tak samo ciebie, jak i jego. Miłość Boża dała cię jemu, a jego tobie, dlatego, że on dał siebie. To, co jest takie samo jak Bóg, stanowi z nim jedność. I tylko wyjątkowość mogłaby sprawić, że prawda twej jedni z Bogiem będzie zdawała się czymś innym niż niebem, gdy wreszcie ujrzy się nadzieję na pokój. Wyjątkowość jest pieczęcią zdradliwości na darze miłości. Cokolwiek służy jej celom, musi być dane po to, by zabić. Nie ma takiego daru, który niósłby jej pieczęć i nie ofiarowywał zdradliwości dającemu i otrzymującemu. Nie ma ani jednego spojrzenia oczu przesłoniętych jej woalem, które nie spoglądałoby na widok śmierci. Nie ma ani jednego wierzącego w jej potęgę, kto nie usiłowałby dobijać targu i godzić się na kompromis, który ustanowiłby grzech substytutem miłości i wiernie mu służył. I nie ma takiego związku, któremu jej cel byłby drogi, a który nie lgnąłby do mordu jako broni bezpieczeństwa i wielkiego obrońcy wszystkich złudzeń przed groźbą miłości.
Nadzieja wyjątkowości sprawia, że wydaje się możliwe, iż Bóg wytworzył ciało jako więzienie, które trzyma jego syna z dala od niego. Wymaga ono bowiem wyjątkowego miejsca, do którego Bóg wstąpić nie może i kryjówki, w której nikogo się nie przyjmie poza twoim znikomym ja. Tu wszystko jest święte dla ciebie i tylko dla ciebie, odosobnionego i oddzielonego od wszystkich twych braci, bezpiecznego od wszystkich wtargnięć poczytalności, złudzenia, bezpiecznego od Boga i bezpiecznego od wiecznego konfliktu. Tu są wrota piekieł, które zamknąłeś za sobą, by w szaleństwie i samotności rządzić swym wyjątkowym królestwem w oddzieleniu od Boga, z dala od prawdy i od zbawienia. Klucz, który wyrzuciłeś, Bóg dał twemu bratu, którego święte dłonie chciałyby ci go ofiarować, gdy tylko będziesz gotów przyjąć jego plan twego zbawienia w zamian za swój. Jakże inaczej można by osiągnąć tę gotowość, jeżeli nie poprzez widok całego twego nieszczęścia i świadomość, że twój plan zawiódł i że zawsze będzie zawodził w niesieniu ci pokoju czy jakiegokolwiek rodzaju radości. Teraz podróżujesz przez tę rozpacz, choć jest to jedynie złudzenie rozpaczy. Śmierć wyjątkowości nie jest twoją śmiercią, lecz twym przebudzeniem do życia wiecznego. Po prostu wyłaniasz się ze złudzenia co do tego, czym jesteś, aby przyjąć siebie takim, jakim stworzył cię Bóg.